Dzień dobry, jesteśmy na plaży A dwadzieścia sześć, niedaleko Ełku, w miejscowości Bartosze. Dzieci e, płatne pięć złotych, dorośli osiem. Zapraszamy, jest tutaj zjeżdżalnia, z której można korzystać bez limitu. Tak wygląda wejście. Ośrodek jest w lesie. Jest ślicznie tutaj. Jest pomost, z którego można skakać, co ja bardzo lubię, moje dzieci również. Więc zobaczcie sami. Zapraszamy na vloga. Plaża A dwadzieścia sześć w samym lesie. Tu jest bar, w którym można zjeść jakieś przekąski, więc nawet nie musisz zabierać ze sobą nic na plażę. Na pewno się najesz. Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy na plaży.
W Bartoszach.
Tutaj ze wszystkimi. Jest Patrycja, Adrian,
Pozdrowienia.
tata, Marcinek jest.
Ania, czekaj! Idziesz do cioci, to idź. O, nie wleciało. A po plaży jesteśmy już na działce i zapraszamy na grilla. Jesteśmy dzisiaj z rodziną mojego męża. Tu posprzątane, nie? <laughs> Jak smakuje jedzonko? Dobre jedzonko? Hej!
Jak jest gorąco?
Bardzo.
Bardzo gorąco. Dobra, degustacja kiszki ziemniaczanej. E, Adrian sam robił, nie? To kiszka.
Tak jest, kiszeczka polska z polskich ziemniaków.
Tak. I co tam w środek wrzuciłeś jeszcze?
Kiełbaska, boczuś.
Mhm. Jak ci, Kornelciu, smakuje? Wujek tak się starał. Wujek się starał, żeby zrobić tą kiszkę.
To jest okropne.
Aha. Nikola, ty widziałeś, żeby tata ją robił?
Można wyżygać, wyżygać. Ha?
Widziałeś, żeby tata tą kiszkę sam robił w domu? O nie, oszukał nas. Tak, dziewczyny? Słyszałam, że wasz tata sam kiszkę robił na grilla. A nie, a tak jednak. <laughs>
Wrócisz już? Zaraz dojdzie do rękoczynu.
Dla niego to jest fajne, tak wiesz? Mówi tata, mówił, żeby ja mówił upiekł, a nie ty.
Aha.
Tata, patrz, jaki jest chleb.
No. No to co?
Biały cały.
Dobrze.
A czemu?
O!
Żaklinka, ty też lubisz grillować, tak? Bardzo, no właśnie. Zaraz Marcinek ci da. A wiesz, że chyba mamy jeszcze jedne takie szczypce?
A gdzie?
A ta dobra już?
E, tym.
Grillować nie, ale jeść.
Marcinek, dajesz dla wujka? Troszkę?
Mama.
Tak?
Tak.
Leżymy z dziewczynami na trampolinie, a ja opowiem wam taką historię.
To nie zabawkę, my w domu tak mówimy, nie? W domu tak.
Jak się nauczyłam pływać, dobra?
No zobacz.
E, poszłam z tatem nad kanał. Mieszkaliśmy naprzeciwko kanału. I powiedziałam dla taty, ja że zawsze byłam taką kłamczuchą, nie? To powiedziałam dla taty, że ja umiem pływać. Ja już tak dobrze umiem pływać, że już po prostu...
Kurwa, zobacz, jak to...
I tata mnie wrzucił do wody, słuchajcie, do kanału. A tam pływały też moje starsze siostry. I one mnie wyciągnęły. No ale tak wyszło, że z tego stresu się nauczyłam pływać.
W domu jak pozbacz, nie mamo?
<laughs> Jakby nie było.
Serio?
No, bo się wystraszyłam, wiecie? I dopłynęłam jakoś. Ale to był właśnie, dla mnie była taka nauczka, żeby lepiej nie, nie kłamać,
Kłamać.
No mówię w domu.
dokładnie. Nie?
Ja już umiem pływać.
A teraz, a teraz powiem wam jeszcze jedną historię, dobra?
Dobra.
Że wymyśliłyśmy sobie, bo my tutaj leżymy sobie fajnie na trampolinie, nie? Widać, że jesteśmy na trampolinie? A ja z siostrą zawsze prosiłyśmy mamę, żebyśmy mogły spać z nią na balkonie. Słuchajcie, ścieliłyśmy, mama ścieliła nam tam jakieś koce, jakieś poduszki, żeby było nam miękko. I my tam spałyśmy na tym balkonie. Ale cudownie było, wiecie?
Dziwne.
Były takie ciepłe poranki i w ogóle ciepło było cały czas. A nawet jak było zimno, to można było się okryć kołdrą, nie? I sobie spać.
Ale spałyście.
No i spałyśmy. Tak, ja zawsze z mamą spałam i bardzo długo, długo, długo spałam z mamą. A moja starsza siostra spała z jeszcze jedną starszą, czyli Magda z Sylwią razem spały po drugiej stronie balkonu, bo balkon był taki długi jak nasz, wiecie?
Marcinek!
Cześć! Synek przyszedł do nas.
Cześć!
Mm.
Idziesz A zaniesiesz to od razu?
Misiu przyszedł do nas, nie?
Zakrętką odnieś, proszę.
Leżymy. A, nie skaczemy, bo mama tutaj leży.
Nie. Ja wam podam.
Zapraszamy wszystkich na przepyszne lody, lody i skrzydełka. Mamy tutaj wytwórnię lodów. Wszystkie smaki wchodzą. Prawda?
Wszystkie jakie chcecie.
Tak. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do następnych vlogów.